Jak na pewno zauważyłeś, obecnie trwają zapisy do mojego najlepszego szkolenia Zostań Programistą kropka net, w którym przeprowadzam początkujące osoby, które chcą zostać programistami przez całą ścieżkę od zera do pracy na stanowisku programista C Sharp kropka net. Dostałem w ostatnim czasie sporo zapytań o to szkolenie, także w tym materiale odpowiem na wszystkie najczęstsze pytania, które od Was otrzymuję. Cześć, z tej strony Kazimierz Pin. Witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak zostać programistą kropka net. Zapraszam Cię teraz do prezentacji, którą przygotowałem, gdzie odpowiem na wszystkie pytania. Pytanie pierwsze. Co muszę umieć, aby dołączyć do programu? Ten program jest dedykowany głównie dla osób, które jeszcze nie mają żadnej wiedzy, żadnego doświadczenia w programowaniu i to właśnie głównie dla takich osób jest skierowane to szkolenie. Oczywiście do szkolenia dołączyło też sporo osób, które znają już podstawy, ale po kilku tygodniach poziom się wyrównuje, także uczę wszystkiego od samego początku i po kolei przerabiamy coraz bardziej zaawansowane tematy. W ostatnich tygodniach szkolenia poziom zaawansowania aplikacji będzie podobny do tego, co spotkasz w pracy. Pytanie drugie. Czy potrzebuję pieniądze na jakieś dodatkowe narzędzia? Nie potrzebujesz żadnych dodatkowych płatnych narzędzi. Wszystkie narzędzia i aplikacje, z których będziemy korzystać, są darmowe, do pobrania bez żadnych płatności w internecie i sam korzystam z nich na co dzień. Pytanie trzecie. Czy poradzę sobie w szkoleniu? Myślę, że tak, ale to już bardziej zależy od Ciebie. Jeżeli możesz poświęcić czas na naukę, to zdecydowanie sobie poradzisz. W razie ewentualnych problemów pamiętaj, że jesteśmy w stałym kontakcie i chętnie odpowiem na wszystkie Twoje pytania. Jeżeli coś będzie dla Ciebie niezrozumiałe, to spróbuję to wytłumaczyć na innym przykładzie, nie zostawiam Cię samego z problemami. Również zależy mi na tym, żebyś przeszedł przez całe szkolenie i znalazł pracę. Programowanie tak naprawdę nie wymaga od Ciebie nie wiadomo jakich predyspozycji. Wszystko jest dla ludzi, wystarczy po prostu się przyłożyć. Wiadomo, że niektórym osobom nauka programowania może iść trochę lepiej, innym trochę gorzej, ale jeżeli przyłożysz się do nauki, to sobie poradzisz. Pytanie czwarte. Co będę umiał po zakończeniu szkolenia? Przede wszystkim będziesz umiał programować. W szkoleniu stawiamy na praktykę, napiszesz kilka zaawansowanych aplikacji. Dzielę się z Tobą moją wiedzą, do której dochodziłem przez kilkanaście lat pracy, zarówno na etacie, jako freelancer oraz przy rozwijaniu Twoich aplikacji. Moim głównym zadaniem jest przygotowanie Cię do pracy na stanowisku młodszy programista kropka net, także przekażę Ci wszystkie umiejętności, które musisz poznać, aby znaleźć pracę, ale również wskażę Ci kilka wskazówek, jeżeli będziesz chciał pójść inną ścieżką. To znaczy, jeżeli będziesz chciał zostać freelancerem lub pisać własne aplikacje, to również wykorzystasz wiedzę z tego szkolenia. Pytanie piąte. Czy po szkoleniu znajdę pracę? Tak jak wspomniałem przed chwilą, dzielę się z Tobą moją wiedzą, do której dochodziłem przez kilkanaście lat, więc jeżeli przejdziesz przez całe szkolenie, będziesz odrabiał prace domowe, to myślę, że nie powinieneś mieć z tym problemu. Są osoby, które już po kilku tygodniach znalazły pierwszą pracę, ale to są wyjątki. W większości przypadków wymagane jest przerobienie całego szkolenia. W ostatnich tygodniach właśnie pokazuję Ci również, w jaki sposób obecnie szukać pracy, jak się przygotować do rozmowy kwalifikacyjnej, także zdecydowanie, podobnie jak inni uczestnicy szkolenia, jeżeli się przyłożysz do nauki, to znajdziesz pracę. Pytanie szóste. Czy po upływie piętnastu tygodni ktoś nadal będzie sprawdzał moje prace domowe? Tak, najlepiej będzie, jak będziesz rozwiązywał zadania na bieżąco razem z pozostałymi uczestnikami, ale jeżeli nie masz takiej możliwości, to możesz rozpocząć z opóźnieniem i Twoje prace domowe tak samo będą sprawdzane. Po dołączeniu do szkolenia masz do niego dożywotni dostęp, także jeżeli będziesz potrzebował więcej czasu na przerobienie wszystkich lekcji, to nie ma z tym żadnego problemu, możesz liczyć na moje wsparcie. Pytanie siódme. Czy jest zapotrzebowanie na programistów? Jak najbardziej jest, mimo że sam nie szukam obecnie żadnej pracy, to codziennie dostaję po kilka wiadomości z ofertą pracy. Oczywiście nie ma co ukrywać, najciężej jest dostać pierwszą pracę, ale również pokazuję w szkoleniu, jak podejść do tego tematu. Ile zarabia programista? Warto wspomnieć, że zarobki w tej pracy nie są najważniejsze, bo praca programisty jest po prostu fajna. Także to jest moim zdaniem najważniejsze, bo w pracy jednak spędzamy jedną trzecią swojego życia, nie licząc nocy, można powiedzieć nawet, że spędzamy tam połowę swojego życia i warto robić to, co nam sprawia przyjemność. A praca programisty daje obecnie naprawdę ogromne możliwości, a że zarobki również są dobre, to tylko na plus. Nie chcę Cię oszukiwać, w pierwszej pracy nie dostaniesz bardzo dużych pieniędzy, będziesz zaczynał od mniejszych stawek, mimo to stawek dobrych, porównując inne zawody, a dodatkowo wraz z rozwojem, Twoim doświadczeniem, Twoje wynagrodzenie będzie bardzo dynamicznie rosło. Mi na początku mojej kariery udawało się nawet z roku na rok podwajać moje wynagrodzenie, także pokażę Ci, jak podejść do tego tematu. Pytanie dziewiąte. Jak będzie wyglądać nauka w szkoleniu? Program Zostań Programistą kropka net to program nauki online. Przede wszystkim skupiamy się na zrealizowanych materiałach wideo. Co ważne, oprócz merytoryki stawiamy przede wszystkim na jakość wszystkich materiałów. Dodatkowo prawie w każdym module otrzymasz dokument P D F z najważniejszymi informacjami z danego modułu. Otrzymujesz też prace domowe, które następnie są przeze mnie sprawdzane. Wysyłam do Ciebie krótki feedback i wskazuję, co można poprawić. Oczywiście również otrzymujesz dostęp do prywatnej grupy, w której oprócz mnie są prawie wszyscy uczestnicy szkolenia. Przez całe szkolenie jesteśmy w kontakcie mailowym. W razie problemów, niezrozumienia danego materiału możesz do mnie napisać, postaram Ci się pomóc w Twoim problemie. Co tutaj jest mega ważne, Ty nie ponosisz żadnego ryzyka. Jeżeli okaże się, że szkolenie Ci nie odpowiada, to masz czas trzydzieści dni od zakupu na zwrot sto procent pieniędzy. Cały plan i agendę szkolenia znajdziesz na stronie zostań programistą kropka net kropka p l. Link również jest w opisie pod filmem.
Pytanie dziesiąte. Czy mogę pracować własnym tempem? Jasne, że tak. To jest właśnie duży plus tego szkolenia, ponieważ to jest szkolenie online i po dołączeniu masz do niego dostęp dwadzieścia cztery godziny na dobę. Możesz przejść przez szkolenie w piętnaście tygodni, a możesz przechodzić przez nie nawet rok. Nie mam zamiaru nikogo ograniczać. Możesz przechodzić przez szkolenie własnym tempem, ale zawsze też możesz liczyć na moją pomoc. Do szkolenia masz dostęp dożywotni, a do wszystkich materiałów możesz zawsze wrócić. Pytanie jedenaste. Dlaczego szkolenie jest tak drogie? Czasem dostaję wiadomość z zapytaniem, dlaczego szkolenie jest tak drogie, a innym razem dlaczego szkolenie jest tak tanie i gdzie są jakieś kruczki. Zdecydowanie wydaje mi się, że cena nie jest wysoka. Pamiętaj, że to jest obszerne, piętnastotygodniowe, intensywne szkolenie, w którym znajdziesz wszystkie potrzebne informacje do tego, by zostać programistą kropka net. Oprócz tego przez cały czas trwania szkolenia odpowiadam na Twoje pytania i staram się pomóc w każdym problemie. Oprócz tego masz jeszcze sporo dodatkowych bonusów. Musisz to szkolenie traktować jako inwestycję w siebie. Wyniesiesz z niego dużo wartości. Jeżeli znajdziesz pracę jako programista, to już Twoje pierwsze wynagrodzenie będzie przynajmniej dwukrotnie wyższe. Co do ceny, to prawdopodobnie w kolejnych edycjach będzie ona wyższa, ponieważ wymaga ode mnie również sporo zaangażowania, także obecnie możesz dołączyć w najlepszej ofercie. Pytanie dwunaste. Czy materiały będą w języku polskim? Tak, wszystkie materiały są w języku polskim. Pytanie trzynaste. Jak dokonywane są płatności i czy jest możliwość zakupu szkolenia na raty? Mimo iż nie polecam zakupów na raty, to jak najbardziej jest taka możliwość. Wszystkie płatności są realizowane przez firmę Przelewy dwadzieścia cztery i wiem, że ona udostępnia również taką formę płatności. Tylko to już wtedy wszystko jest po stronie firmy, przez które te płatności przechodzą, także wystarczy wybrać przy zamówieniu odpowiednią formę płatności, taką, która najbardziej Ci odpowiada. Pytanie czternaste. Co jeśli nie jestem zadowolony ze szkolenia? Jeżeli uznasz, że program nie jest dla Ciebie, materiałów jest za dużo lub może za mało, cokolwiek, to otrzymasz zwrot pieniędzy. Możesz zgłosić się o zwrot lub zrezygnować z niego. Masz na to trzydzieści dni od daty zakupu. W takim przypadku napisz na mojego maila, a zwrócę Ci sto procent zainwestowanych pieniędzy. Pytanie piętnaste. Czy po ukończeniu szkolenia będę mógł pracować jako freelancer? Oczywiście, że tak. Głównym celem tego szkolenia jest znalezienie pracy na etacie jako młodszy programista C Sharp kropka net, ale jeżeli interesuje Cię ścieżka freelancera, to również będziesz miał wystarczającą wiedzę, aby się tego podjąć. Pokazuję cały proces tworzenia aplikacji w C Sharpie od pierwszej linijki kodu po wdrożenie na serwer. Jeżeli masz do mnie jeszcze jakieś inne pytanie, to oczywiście chętnie na nie odpowiem. Wystarczy, że napiszesz na mojego maila, który obecnie wyświetla się na ekranie. Jeżeli Ci wygodniej, to możesz również napisać pytanie w komentarzu lub wysłać do mnie wiadomość z formularza kontaktowego na blogu modest programmer kropka p l.
To były odpowiedzi na wszystkie często powtarzające się pytania o szkolenie Zostań Programistą kropka net. Jeżeli to szkolenie Cię interesuje, to rozważ dołączenie w obecnej edycji. Możesz to zrobić bezpośrednio na stronie zostań programistą kropka net kropka p l. Oczywiście link również widoczny jest w opisie pod tym filmem. Jestem przekonany, że jest to najlepsze miejsce do nauki programowania języka C Sharp na platformie kropka net. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.